Rząd Tuska chce wprowadzić cenzurę? To jest skandal. A co na to prezydent? Posłuchajcie i sami ocencie.
Dlatego, że środowiska lewicowo-liberalne, nie tylko w Polsce, od lat królowały w mediach, bo to jednak jest środowisko wielkomiejskie, media są z reguły w stolicach, tam są ludzie związani z lewicowymi poglądami w dużej mierze. I oni mieli tak naprawdę monopol informacyjny. Kiedy pojawił się internet, kiedy pojawiły się platformy społecznościowe, ludzie, każdy z nas może być dziennikarzem, każdy z nas może wytworzyć jakąś treść, która dotrze do szerszego grona odbiorców. I tym są przerażeni ten establishment lewicowy. Ostatnio słyszałem wypowiedź Kazimierza Marcinkiewicza, który w dzisiejszych czasach jest pupilem Platformy Obywatelskiej, który powiedział, że tu w Polsce powinno zamknąć się TikToka. No, nie powinienem reklamować Platformy Społecznościowej, ale dlaczego on to mówi? Bo oni mają świadomość, że w merytorycznej konkurencji na poglądy, na argumenty, na dowody, oni to przegrywają. Kiedyś mieli TVN i było wszystko załatwione. Szanowni Państwo, Boże błogosław Polsce, Boże błogosław Polakom, że wybrali prezydenta Karola Nawrockiego. Bo w kampanii wyborczej my o tym mówiliśmy, że jeśli Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, to wprowadzona zostanie mowa nienawiści i karanie za poglądy polityczne. Zresztą Rafał Trzaskowski w szczycie kampanii wyborczej nie odżegnywał się od tych pomysłów i przyznawał, że tak, że jak zostanie prezydentem, to on to podpisze. Więc uratowaliśmy wolność słowa w Polsce. Może to górnolotnie zabrzmi, ale naprawdę uratowaliśmy wolność słowa.